Boże, jaki on jest śmieciowy po prostu. Szarku wypierdalaj. No i...
No i wypierdolił. Muszę rozwalić szkołę łuczniczą, także tego.
No ja chwilowo mogę gówno zrobić.
Wiesz co, ogarnij w sumie może jeźdźców wargów.
Mówisz? Tą papierową jazdę?
Mhm. Po pierwsze porusza się szybciej niż builder. Więc chociaż ich dogoni.
Dobra, builder. Tylko muszę buildera zwerbować, bo mi go zajebali. Uważaj, łucznicy.
Zaraz ich tam nie będzie.
O, naplułeś im w oko.
To żeby się nie nudzili. No kurwa no. Nie. Powiedziałem kurwa nie.
Nie, acz tak, aczkolwiek nie.
No dobra. Dobra, w końcu im się skończy. Dobra, w końcu im się skończą zasoby.
A co, nie pobudowali farm?
Znaczy pobudowali, ale... Nie, bo rozwalam im szkołę łuczniczą. Żeby przeżyć. Niszczę szkołę, żeby przeżyć.
Wymowne.
No i co? No i spam orków. Muszę sobie dorobić tarcz. Może sobie rzeźnię dorobić, bo kozaki.
Ach, Chryste, panie. Ty chyba się lepiej odnajdujesz po stronie zła. Bo jak można komuś świadomie zrobić krzywdę?
Weź go rozwal, bo... No kurwa mać!
No, mam związane ręce.
No i rozwala mi jamę. Ej.
Co?
Ktoś nam się tu pofatygował. Ten król Nazguli to jest jednak ciulowaty.
No cóż.
Dobra. Podeślę mu wsparcie. Dobra, może jakiś lepszy, może jakąś lepszą ekipę im zgarnę.
Dobra, ja muszę zainwestować w zabezpieczenia, bo mi napsuli trochę.
No. Ale w końcu rozjebałem buildera.
Cudnie.
No i spamorkami.
Czyli, czyli już krótko mówiąc nic nie mo... No to weź teraz im...
Nie mogą mieć jeszcze drugiego buildera, ale... Tak tylko mówię, nie?
No to trzeba im reksić gospodarkę, bo nie zbudowali fortecy, jak zwykle.
Znaczy zbudować... Znaczy...
Więc to się zapewne im odbije źle to na nich.
No fajnie się tutaj, kurde. Śmiesznie się gra te, jednak tymi piórami.
Ano.
Łucznicy orków trochę drodzy są, ale w sumie ma to sens. Bo jednak trzeba umieć strzelać.
No przecież...
I trafiać. W cokolwiek.
Strażnicy Tyrion to podejrzewam całe życie spędzili na tym, żeby się...
No. Czyli ze dwa dni.
<laughs> Ze dwa dni.
Jak długo żyją orki, no przepraszam bardzo. Dobra. A nie, to twój?
No nie mają jakiejś wielkiej żywotności. A, czy ja mogę zrobić to? Dziękuję.
To szukam.
I mam nagle dwa, dwa tysiące.
A co zrobiłeś?
Eee, drzewka skasowałem.
W sensie?
Znaczy się, no po, powiem tak.
No ja nie ma tego. No wiem, o co chodzi. O, poszedł, mam buildera.
Mam builder.
Chyba umarł, ale... Umarł albo nie żyje. Jedno z dwóch.
O, shark... Nie, no nawet...
A, Elronda mam w Haradzie. Dobra, trzymaj kciuki. Tutaj jest troll, może to przechyli szale na zwycięstwa na moją korzyść.
Nie liczyłbym.
Przechylę. Dobra.
Co, odparłeś?
No. W końcu. Ile można się jebać z jednym gościem od ratowania świata? Obecny poziom fo- jednostki Forteca zero. Super. Przeciwnicy pokonani... <laughs> Forteca pokonała.
<laughs> Bo Elrond zderzył się z fortecą.
Dobra. No, ja odzyskałem, ja odzyskałem Mordor.
No dobra, no to myślę, że teraz to, co powinniśmy zrobić, to zająć Gondor i zamknąć ich.
Thranduil.
Kurwa. Co ty...
Chociaż nie, dobra, zajmujemy. Zajmujemy, chociaż Harad, kurwa.
Hmm.
A, mogą się prześliznąć.
Mhm.
No dobra.
Dylemat.
To póki co Lurtz robi cofkę na Dol Guldur. Eee, a ty przekieruj na Dol Guldur.
No dobra. O, mamy fa- Czekaj, w Lorien będzie wesoło.
Czemu?
No rozejrzyj się.
A, faktycznie.
No ale za to Felbistowi zrobiłem tak niczego sobie armijkę. Miłość, miłość pod Opolem. Polewamy się jabłkiem. Co jakby to ogarnąć teraz?
Dobra, generalnie ja Lurcem, ja Lurca przekierowuję do Dol Guldur i Lurtz będzie czekał na wsparcie ze strony e, Felbista, którego masz tam na...
Podrzucę ci tam Haradrimów, już mogę.
O, a przy okazji weź tam pozajmuj może to, co się da.
Czyli że co?
No, masz Minas Tirith i Cairandros po drodze.
No tak, ale Minas Tirith to będzie przecież...
A, no to to musimy na później zostawić.
Na razie zostanę w Osgiliath, bo sobie zmodyfikuję tę ekipę. Co ja tu mam? Orki.
Z Majorki.
A, a jest chyba limit dla tawerny, bo tawerna chyba może ulepszać tylko maksymalnie trzy jednostki. No dobra. Co z tym Gondorem?
Ja tak... Gdzie był Gondor?
Bo pytanie, co zrobi Thranduil w tym momencie, bo nie zdziwię się, jeśli spróbuję ruszyć na Harad. Chyba że zaryzyk... Chyba że zaryzykuję. Hmm. Mogę posłać Felbista do Ithilien.
E, właśnie e, atakujemy, atakujemy e, tego Haldira
Gdzie?
na północy.
Hmm. To nie jest bezpieczne. Mamy tutaj chociaż? Zależy, co zrobi Boromir.
No właśnie, to jest ten problem.
No bo jak Aragorn i Boromir zrobią nam jebut na, na Lorien, to będzie niewesoło. Jak Boromir zdecyduje się na Dol Guldur, będzie spoko, ale...
A nie, czekaj, co ja robię. Dobra, e, Lurtz jednak chwilowo może się... Bo, bo generalnie ja tu...
A, no dobra, spoko.
Znaczy ja tutaj mam teraz... Albo nie, Lurtz na razie niech już wraca, bo ja generalnie co do Lurca to mam takie plany, żeby on ogarniał ten y, środkowy front.
Dobra, to ja jednak ruszam do Haradu, aczkolwiek... Kurwa mać. O, no dobra. Felbist może jakoś od, od, utrzyma Ithilien. Miejmy nadzieję, że jednak Elrond, chociaż... Ja pierdolę. Myślę, a, na, a to nie jest środek, tylko półno, południe, nie?
Czy może faktycznie zaatakować y, Gondor? Nie wiem.
No właśnie pytanie, bo jeśli się prześlizgną do Haradu, będzie, weso- będzie trochę niewesoło.
A, no dobra. No w sumie otwarta droga wtedy na Mordor. A tak to jeszcze...
No to cyk.
No dobra.
Chyba.
Czekaj, mogę coś jeszcze zrobić?
No już kliknąłem.
Właśnie tak zastanawiam się, czy w Ereborze trzymać te siły, czy mo... A dobra, na razie niech tam siedzą na dupie.
Nie no, pofatyguj ich.
Mówisz?
No pewnie.
Dobra. Za dużo autoresolve'a w tej sesji. Musimy coś z tym zrobić.
Błagam, nie idźcie do Ithilien.
Co?
Dawaj.
O, patrzcie, kto nas postanowił odwiedzić.
A, poszedł do Ithilien.
Patrz, tyl, tylko Lurtz wyszedł z Lorien. I już, kurwa.
No, a ja będę miał... Hmm.
A, zapomniałem za...
Thranduil nam się wpierdolił na kwadracik.
Zapomniałem zasejwować, trudno. <coughs>
To zasejwuj teraz.
No właśnie... Nie mogę.
Aha, dobra.
Która jest w ogóle godzina? A, dopiero dwanaście.
dziesięć po.
No to luz. Dobra. Jak, jak się do nich dorwiemy, to skończą oni gorzej niż... Skończą gorzej niż Hulkenberg w Renault.
<laughs>
Dobra, buduję się tu, gdzie jestem. Oj, tutaj jest we własnej osobie niepowtarzalny czarodziej z Żeliborza. Ze swoją świtą. Ty, na trzecim oni są.
Dobra. Mają tu chyba jeden batalion łuczników, więc nie będzie tak źle.
O kurwa! Stary, ja pamiętam to miejsce.
To jest Lorien.
Z poprzedniej sesji.
Ech. Spoko, oni raczej nie wpadną na to, żeby nas zaspamować wieżami.
Dobra, idę ich poszukać. O, generalnie taka ciekawostka. W tej części Saruman na dziesiątym ma jeszcze piorun. Bo w poprzed- po poprzedniej części...
Skrzydlata bestia kichnęła.
Bo w poprzedniej części e, Saruman nie miał tego piorunu, miał tylko...
Sam?
No miał tylko te chyba... Krasomóstwo miał jeszcze.
Strażnicy Ithilien, uważaj. Znaczy, co ja pierdolę, ja muszę uważać.
No uważaj.
No, przez... Źle... Dobra, nie wyszło mi to. Kurwa. Ja nie!
Wynocha. Dobra, trzeba, trzeba przetrzymać.
Co przetrzymać?
E, patrz, Zitilien? To patrz co te... Płońcie, skurwysyny. Spoko, dłu- długo nie pożyją.
Dobra, Saruman. A Sarumana sobie kupił i spa- spamuje.
Nie kupiłem, miałem go.
Nie pyskuj. Hmm.
Ale Saruman długo nie pociągnie. Dobra, to przegraliśmy tą walkę.
Przegraliśmy wojnę, żeby wygrać bitwę.
Dobre. Dobry plan. A ja nie mam się jak rozbudowywać. Zajebiście. A, tu jeszcze jest miejsce.
Południe. Musi ci wystarczyć. No dobra, ogarniamy ekipę orków.
No ja trochę na uruków poczekam. Chociaż czekaj, priorytet to Sar... O kurwa, półtora kafla, żeby Sarumana wskrzesić. No to, to nie będzie cool.
Dziwisz.
Idą.
No to mamy problem.
Zabezpiecz fortecę.
Kurwa, chętnie. To była kompromitacja.
No, obawiam się, że nad, nad tym się nie skończą nasze kompromitacje. A ja nie mam się czym bronić.
Strzelaj, ja nie...
Jak myślisz? Dobra, to, może, to możesz pomóc trochę.
Co?
Te pedały.
<laughs> Widziałeś ryk Gondoru na wieży.
No to pomogły.
Ryk Gondoru na barykady, dobra. Dobry jest.
No, rozgar... Lord Boromir rozgarnięty za bardzo nie jest. Tak, kurwa, strzelaj mi w buildera. Kurwa, spierdalaj z...
To mój build.
A, do, dobra, już, już, już myślałem.
Ta, to kurwa nie chcę strzelać. Dobra. Załatw tych strażników, bo mi spieprzyli.
Nie mów mi, co mam robić.
Jeb się. Zabijcie żeś tego Boromira. Lurtz, weź coś zrób. O, ty. Forteca zaczęła do niego strzelać i...
No, wiadomo. Pamiętaj, największą słabością Boromira są strzały. Ale obawiam się, że nas przyskrzynili. Jesteśmy tutaj zamknięci jak w pułapce.
To chociaż będziemy mieć bonus do pancerza. W tej pułapce.
Ty, ale gruby jest ten bonus do pancerza. Patrz, jak oni się trzymają.
No, wiem.
Dobra, chyba ogarnęliśmy ten burdel.
Chyba ja ogarnąłem ten burdel.
Gdzie jest zielone? Gdzie jest zielone? Tu jest zielone.
Rozwalcie mi to gospodarstwo, bo mi zasłania widok z okna. A poza tym tu są drzewa.
Drzewa mówisz?
Mhm.
Czaj, Urukowie z chęcią się dołączą. W sumie chcę coś sprawdzić.
Co?
A, już myślałem, że... Już myślałem, że mogę użyć tej zdolności Uruków do, do krwawej rzezi, żeby... O, spierdalać! Chyba że to twoje było.
Nie. Chyba na tego jeszcze nie ma.
Dobra, tu, tu...
A przytrzymaj, przytrzymaj.
Dobra, zły pomysł.
I tak pewnie będziemy ich rekrutować od nowa. Dobra, muszę szybko, dobra, muszę ogarnąć może Pałac Haradrimów.
Spokojnie, to tylko rycerze, papierowa piechota.
Dobra, Pałac Haradrimów i trolle.
O, tu jest pełno drzewek, bardzo dobrze. Jeb, nie ma drzewek. I mam fundusze na zbrojenia.
<laughs> No ta, wykratować Puszczę Białowieską to i kasa się znajdzie.
Zaczywiście. <laughs> Dokładnie. Eee, Drakon, złe wieści.
Co?
Dobra, najwyżej całego Lorien nie będę... Ale ty będziesz miał cały Lorien.
Jakie całe Lorien?
Bo generalnie jest problemik mały. Pod, pod takim względem, że mi się kończy miejsce na dysku.
Kur.
Bo już mam cztery giga, już na czerwono mi wypierdoliło. Kurwa. Za, zasłoń tę żaluzję, bo po oczach świeci.
Ja pierdolę.
Chyba się znalazł w Nerwili.
Żebym ja się na nich zaraz nie znalazł.
Ty, ty, ja przecież mogę zrobić to. Też dopiero teraz to przyszło do głowy.
A ja to. A, muszę tę tawernę pierdolnąć. W końcu. Dobra.
Dobra, cofnąć. No i się kurwa cofnęli.
Może zbuduję drugą. W sumie jamę.
Spokojnie, zaraz się zesrają.
Co ty masz?
Ja zaraz zobaczysz, co na nich szykuję.
A chociaż forteca może mi się odbudować w spokoju.
No. Wyobrażasz sobie, co było na Brutalu?
A, chyba sobie sprawdzę. A, Saruman.
Czarodziej z Żeliborza powrócił w swej pełnej krasie. By czynić...
Gdzie żeś kurwa był? Nogę złamałeś czy co?
No, wywróciłem się na głupi ryj, tak jak generał Kenobi. Płonąć mi tu śmiecie. O, kolejni przychodzą po wpierdol. Won mi stąd.
To, się tam, to ty się tam baw, to ja sobie. Teraz ja się będę upierdalać.
Ja, ja, ja na nich coś szykuję. Może atrakcji, że tak mógłbym rzec. Skurwysyn. Czarodziej z Żeliborza osobiście po, e, zajmie się tą zarazą.
To niech się zajmuje szybciej. Kurwa, ciasno się po prostu zrobiło.
Po... Złapałem ich buildera. Jak myślisz, mają fortecę?
Nie wykluczam.
Jeśli nie, no to mają jednego buildera mniej. Trafi mnie coś zaraz z tymi farmami. Zaczęli się budować w miejscu, w którym nie chciałbym, żeby się kurwa budowali. Kurwa, wieczny problem z pieniędzmi.
No jeszcze na się golem wjebał na kwadrat. Dobra, biorę.
Gollum?
No. Dobra. Nawet jak go wezmę, to nic to nie da. Chociaż?
Zabrali pierścień. Zrób coś. No i chuj.
Sam sobie, co to mój pierścień.
No to chyba jest w... O, jest kolejny builder. Akurat go dorwę. O Boże, będę się ganiał za gówniarzem. No, nie było to mądre. No, zaraz piec mi z... No trudno. A, wjebał się na gobliny. Jak uroczo.
Żygam tęczą.
No cóż.
Uf, uf.
O, a cóż to jest?
Co?
Dobra, goń buildera. No a już go, gobliny go zdejmą. Proszę bardzo.
E, zaraz mi rozkurwa.
Biją mi builder. Biją mi builder. O kurwa, troll.
O kurwa, troll! A nie, dobra, to mój.
<laughs>
Kurwa!
Spieprzać ode mnie.
O, znajdź drzewo.
Kurwa, strzelać pedały jedne.
A trolle, wiesz, że trolle mogą się leczyć? Tak przy okazji?
No wiem. E, no, o ty, od, w pierwszej części też mogły.
Żreć orki?
O, a to, to, to nie wiem, ale leczyć... Le, ale chyba na, wy, na wyższych poziomach się miały samoleczenie.
No mogą żreć orki, żeby się wyleczyć. Kurwa, ale tu ciasno się robi.
No.
Dobra, walę na sobie drugą tawernę, bo jednak co korsarze z Umbaru, to to korsarze z Umbaru, nie?
Ja już na nich siły szykuję. Tych śmieciów.
Ja już na nich siły nie mam.
<laughs> Ręce opadają, co?
A ty miałeś drzewa szukać.
Jakiego drzewa?
Do napierdalania.
Ale my nie gramy z elfami.